Siema, dzisiaj kolejna reakcja. Tutaj pod poprzednim odcinkiem jakiś random mnie zwyzywał, że próbuje reagować jak multi. Śmieciu, próbujesz to ty naśladować rodziców, bo jesteś adoptowany i siedzisz przed tym swoim komputerkiem dwadzieścia cztery godziny na dobę i prawdopodobnie nie zdałeś z pierwszej klasy do drugiej. No ale dobra, lecimy z piosenką Oliwki Brazil, czyli osoby, która z niczego zrobiła nic.
Ma jego top. Ma jego top.
Tak. Mam nadzieję, że poleci na tym bicie grubo.
sto sześćdziesiąt kilo wzrostu, dużo popalonych mostów. Gdyby nie ci fani, to bym dzisiaj stała na fuj wysokim wieżowcu. Dzięki Smoła, dzięki
<laughs> No dobra. Ego Top już wjechał. Więc możemy następny odcinek nagrać, że słuchamy Oliwki Brazil, dopóki nie będzie Ego Top.
Mówiłem.
Wiki, dzięki mama, dzięki Menago i D J.
Mówiłem, że gówno to jest.
Dzięki za brawa, tyle ich dostałam, a słów nienawiści nie zliczę.
Ciekawe jaki ten... Jaki obiektyw musiał być zastosowany.
<laughs> Szerokokątny chyba fest.
Stałam, a słów nienawiści nie zliczę. Nie jestem produktem
Bardzo, bardzo.
Następny klip jak coś, jak dostanie wypłatę z tej piosenki, to leci yy, już panoramą, nie?
jak cztery siedem, po prostu bracia otworzyli furtkę. Wchodzę do studia z numerem jeden na czole i szyję to muzę nim usnę. Kurewsko dobrze jest wspomnieć
Nie wiem, do jakiego studia musi wchodzić, skoro jestem numerem jeden. Mogę z tej strony...
Chyba do snajpera, do snajpera, do snajpera.
O właśnie do snajpera, nie?
Do snajpera, do snajpera.
Ale to kto wie, ten wie.
marzenia, gram dla ludzi z miasta i ludzi z wioski. Mordo, jakie to ma kurwę znaczenie?
O, na przykład... Yy,
To muzę nim usnę. Kurewsko dobrze jest wspomnieć marzenia, gram dla ludzi z
na przykład taki kadraniec by se mogła za założyć też. Fajnie by było.
miasta i ludzi z wioski. Mordo, jakie to ma kurwę znaczenie? Na tej samej scenie grają ludzie z topki. Młody Bazyl, ktoś mówi, że dostała całą karierę na tacy. To był tylko zaczyn. Gdy staję na wagę, to
Czekajcie, a chociaż tekst pisała sama? Mhm, ciekawe. Ciekawe.
doliczam ciężary taty. Minimum klasy. A wciąż eskortki to chude szmaty. Nie mam nic do chudych dziewczyn, chyba że lubią to robić dla
Mhm, nie ma nic do chudych dziewczyn. Ciekawe dlaczego.
kasy. Duża dupa, cięty język, wyjebane ego, długie rzęsy. Walczę z sobą, każdy dzień jest lepszy. Kocham muzę fanów, to nie dla pieniędzy. Nie lubię wywiadów, bo mam ciężkie wersy.
Ale przyznała się, że ma ego wyjebane.
Nie zniknę bez
Co?
Przyznała się, że ma ego wyjebane.
No, tylko ja się boję, proszę, proszę, żebyście mi nie zdejmowali filmu za to, że powiedziałem to, co sądzę o niej.
śladu Oli.
No chyba, że nagrało mnie diss, nie? O jakimś no-name z netu.
Pierwszy seks w tym kraju to jebane tabu, bo się wstydzą gały tak jak Marty Renty.
Oho. Refren.
Fashion Week, tutaj w markach na bazarku.
Oho, powróciła do swojego hobby.
Naturalnego środowiska.
To jest <laughs> Oliwka Brazil, zanim zaczęła rapować, nie?
Czekam znów na
Wróciła do Maka z powrotem.
W naturalnym środowisku.
Big Maca w białym płaszczu. Wiem, że w domu walisz Niemca po kasku. Pod moje zdjęcia, bobasku.
No, pod twoje zdjęcia. Pod twoje zdjęcia to jedyne mógłbym mieć motywację, żeby zacząć chodzić na siłownię.
Nie wiem, po tej...
Jedyny raper, który ma crush ode mnie, to mój chłopak. Proszę nie pytać, czy urodzę syna ci i go wychowam? Muszę się sama wychować najpierw, aferowiczka. Czemu moja płyta zrobi diament? Przecież to był freestyle. Jestem sobą, choć ta droga
Jak jej płyta zrobi diament,
To ja nie wierzę w ludzkość.
To ja jestem, to ja jestem top jeden youtuberem i streamerem na polskim YouTubie, nie?
Ja też.
Jest tak wyboista. Jestem sobą, choć ta branża jest tak pojebana. Kurwa.
No nie wiem.
To wszystko miało być proste, lecz
Oho. No ta.
Ró- różne typy piosenek w jednej.
ból nie znika, kiedy kładę się w pościel.
Oho. Popatrz jeszcze. A tu wygląda jak clown z tym makijażem, ale to już w ogóle. <laughs> Jeszcze jakby miała biały ryj, to już w ogóle.
To wszystko miało być proste. Bez tabletek już widzę tylko złe emocje.
Aha, no spoko. Gdzie, można to skipnąć? A. No, to tyle widzowie z tej reakcji.
No, to już koniec.
Oczywiście daję łapkę w dół, bo jestem, bo jestem fanem Multiego, ale to już tu rozpisał wszystko kolega, że na siłę próbuję być jak on. Oglądam Multiego, każdy odcinek mogę. Albo dobra, nie będę wam pokazywał.
Zawsze chciałem być jak multi.
Zawsze chciałem być jak Multi, Multi to mój idol. Yy, robię wszystko, żeby być jak on. Nawet miniaturki od niego zgapiam. I co? Zostałem łapkę w dół, w dół i yy, górą za Multim. Trzymajcie się. Jo.